Cześć, witajcie! Zapraszam na szybkie, spontaniczne, bardzo nawet Get Ready With Me w piękny, niedzielny, słoneczny poranek. Wczoraj odebrałam paczkę z Annabelle Minerals z nowościami, które kupiłam. Pomyślałam od razu, że to będzie świetna okazja, żeby je przetestować na żywo. Ja w ogóle jeszcze nie otworzyłam tych opakowań, ale co to w ogóle jest? Jak wiecie, ja od lat używam kosmetyków mineralnych z Annabelle, bo po prostu są bliższe naturze, są w ekologicznych opakowaniach, w ogóle cała marka robi bardzo dużo takich bardziej, powiedzmy, pro-eko i opakowań, i produktów. I tutaj mam podkład mineralny, który bardzo lubię, jest w słoiczku, chciałam powiedzieć, ale to jest właściwie takie aluminiowe opakowanie. Ale też jakiś czas temu wydaje mi się, że robiłam Wam test o takiej nowości, która była nowością, już nie jest, a jest to podkład w kompakcie takim wymienianym. Jak widzicie, mój jest cały połamany, ale i tak nie szkodzi. Używam go, bo jednak mi to puzderko spadło bardzo szybko, no i się potłukło, ale używam i zużyję. O! A teraz wyszły produkty kremowe i jest to blush, czyli róż oraz do konturowania bronzer. Otworzymy sobie teraz te opakowania. I ja wzięłam sobie taki bardzo jasny róż, nie miałam nigdy takiego odcienia, ale myślę, że może mi fajnie pasować. On tutaj w ogóle nie wydaje się taki różowy, jak w internecie mi się wydawał. Jest taki dosyć przygaszony, więc nawet lepiej. I opakowanie jest z bambusa i jest to znowu opakowanie wielorazowe, bo te róże bądź contouring możecie sobie kupić sam wkład i go wymienić, ale zastanawiam się, jak w ogóle to wyjąć stąd. Nie chcę chyba teraz kombinować. A, już widzę, ale mega sprytne, bo one są takie jakby, tutaj nie ma powiedzmy takiej zakładki, żeby je wyjąć, ale z tyłu jest taka malutka dziureczka i prawdopodobnie mogę tam włożyć, nie wiem, jakąś igłę i pewnie wypchnąć ten wkład, więc wydaje mi się, że to tak działa. Myślę, że może później to jeszcze sprawdzę, ale no mega, mega, super pomysł i w ogóle fajne opakowanie. I bronzer jest w bardzo podobnej puzderniczce, w bardzo podobnym puzderku, tylko takim beżowym. I jest taki. Muszę brać poprawkę na to, że Wy pewnie widzicie je albo właśnie rozjaśnione za bardzo, albo w cieniu, ale może to jest fajnie, żeby pokazać Wam te produkty właśnie w ten sposób, a nie w takim, wiecie, kosmetycznym świetle. I teraz chciałabym zrobić sobie próbę. Uuu, bardzo mięciutkie masełko i bardzo delikatny kosmetyk.
Chodźcie tu bliżej. Dzisiaj od mojej córy pożyczyłam lusterko, które kupiłam. To jest taki w ogóle protip. Małe dzieci lubią patrzeć w lustro i to też jakby jest rozwijające dla nich. Więc ja kupiłam takie po prostu lusterko, płytę samą z Ikea i takiej stawiam tam, gdzie akurat chcemy tego używać, bo nie mamy gdzieś tam miejsca, żeby jej zrobić, wiecie, taki kącik, żeby to lusterko cały czas było przyklejone. Ale będę się malowała w lustrze, a ja tutaj chyba zawsze się malowałam z Wami albo do kamery, albo do moich puzderek i małych lusterek. Więc przyjemna odmiana. Zaczniemy sobie od mojej starej, ulubionej nowości, która już nie jest nowością, czyli podkładu mineralnego w kompakcie i nałożę go sobie gąbeczką, którą w ogóle kupiłam wtedy, kiedy kupowałam te kosmetyki. I używam ich od roku. Ale w ogóle też zapomniałam Wam pokazać, że do tych róży i do tego konturingu, raju, bronzera, kupiłam też przy okazji kredkę brązową, również taką ekologiczną bardziej, z aluminiową nakrętką i jest brązowa i niby jest to kredka do oczu, ale ja kupiłam ją z myślą o kredce do brwi, bo ta moja to już praktycznie się skończyła i szukam jakiegoś zamiennika. Szukałam zamiennika, który byłby właśnie taki troszkę bardziej, powiedzmy, eko, bo pełno kredek teraz, mimo że są, powiedzmy, zwykłymi kredkami, to i tak nie są drewniane, tylko takie jakby plastikowe, więc ciężko jest mi znaleźć coś takiego fajnego, bardziej ekologicznego. I ta kredka jest mega mięciutka, już widzę. I nie wiem, czy nie będzie za miękka w ogóle do brwi. Ale ja też dużo jej nie będę używać, więc tak, 50 na 50 jestem zadowolona. Ale jeżeli chodzi o kredkę do oczu, to myślę, że będzie fajna, bo jest mega mięciutka. Jeśli chodzi o kredkę do brwi, no to tak jak mówię, średnio. Założę sobie od razu, nałożę balsam do ust i to jest w ogóle, chyba jakiś czas temu w jakimś filmie pytałam Was o polecenia balsamów, które nie są w plastiku, z drogerii i znalazłam Ben & Anna w papierowym opakowaniu. Już trochę go zużyłam nawet, ale nie pamiętam, gdzie kupiłam, chyba w Rossmannie, ale nie jestem do końca pewna, muszę gdzieś tam sobie sprawdzić. I w ogóle teraz sobie przypomniałam, że wzięłam spinkę do włosów specjalnie, żeby je związać i tego nie zrobiłam, więc zrobię to chyba teraz.
I kiedyś Wam pokazywałam ten super blush do twarzy i w ogóle do wszystkiego z The Body Shop, ale The Body Shop już nie ma w Polsce, więc ja go dalej będę używać, ale gdzieś tam powoli też chcę szukać alternatyw i chcę szukać rzeczy, które mogę Wam polecić, które są teraz dostępne. Przechodzimy już do naszego różu i do bronzera i od niego zaczniemy. On jest taki chłodny i zastanawiałam się w ogóle, jak tego użyć, bo z jednej strony ja lubię na szybko zrobić makijaż, na przykład palcami, a z drugiej <laughs> strony zastanawiam się nad użyciem gąbeczki, bo jeżeli chodzi o pędzle, to już dawno gdzieś tam się odpędzlowałam, już mało pędzli, z pędzli korzystam, więc może spróbujemy część tak, a część tak. Ok, jest mega, mega delikatny, chyba że to jest ta taka pierwsza masełkowa warstwa i dlatego. O, możliwe. Może to był zły pomysł, żeby Wam to pokazywać w takim świetle, ale nie, wydaje mi się, że widać. W ogóle dawno nie robiłam nic z bronzerem, więc chyba jednak spróbuję gąbeczką, bo gąbeczka moim zdaniem więcej wybacza niż nie. O, zdecydowanie. Palcami tak średnio, ale to może być moja kwestia. Myślę, że palcami fajnie się róż zrobi, bo róż jakby nie musi już być tak precyzyjnie nałożony. Aha. I teraz weźmy ten blush i go również nałożę część palcem, a drugą część na drugą stronę twarzy nałożę sobie gąbeczką już tylko. Ładny. Nie miałam jeszcze takiego kolorku, a on jest mega, no jest jasny, ale ja mam jasną karnację, ale jest taki mega naturalny. Ja chyba nigdy nie miałam takiego naturalnego różu. Dobra, gąbeczką zróbmy go. To jest taki róż, z którym nie można przesadzić, bo jest po prostu mega naturalny. Kurczę, ciekawa jestem, czy go widać dobrze w kamerze. Ale jak róż, to użyjmy go sobie jeszcze trochę na powieki. O, fajnie. I jeszcze trochę tego bronzera myślę, że użyję, żeby wycisnąć z tych kosmetyków wszystko. I to już tak bardziej dokładnie weźmiemy sobie.
Uuu, fajnie. Mega mi się podoba, powiem Wam. Ale czy coś jeszcze robimy? Jasne, nakładamy sobie, nałożymy sobie na usta coś. I na usta nałożymy jakąś z moich kredek i właśnie to jest to, co mówiłam, że wydaje mi się, że tutaj jeszcze chyba mam kredkę z Alterry i ona jest w nieplastikowym, tylko takim rzeczywiście drewnianym opakowaniu. Ale no to jest na przykład plastikowa kredka, tak mi się wydaje. To nie, to chyba też nie jest plastikowe, ale kurczę, no powiem Wam, nie podoba mi się to. To jest dosyć mocna kredka, więc ją sobie tak po prostu tylko troszeczkę zrobimy. Ja to w ogóle takie lubię sobie rozmazane usta robić. Ciekawe, czy słyszeliście moją córę, która szaleje obok. I zastanawiacie się, gdzie kropki, ale powiem Wam, że kropek ostatnio nie robię, bo szukam właśnie jakiejś alternatywy na eyeliner w plastiku, żeby był w szkle. I wydaje mi się, że kupię taki z Lasha i go sobie przetestuję, ale on jest dosyć drogi, więc jeszcze cały czas się zastanawiam.
I tak wygląda skończony makijaż. Czy widzicie? Widzicie ten róż? On jest mega delikatny. Bronzera tylko naprawdę też trochę sobie nałożyłam, bo ja wcale nie lubię dużo. No i powiedzcie, co myślicie? Wydaje mi się, że jest całkiem spoko, jakby nie widać. To jest taki no make-up make-up. Nie widać, że jestem jakoś super mocno pomalowana, ale jestem zadowolona. A same produkty spoko, ale te jaśniutkie rzeczywiście są jasne, więc jak macie ciemniejszą cerę niż moja, to mogą być za jasne, chociaż wydaje mi się, że to jest też kwestia tego, żeby po prostu je sobie dokładać, bo one się nie plamią, tylko rzeczywiście coraz więcej, coraz więcej można sobie dołożyć. Ok, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!